Siemano, dzisiaj śmigam do Chełma, ponieważ tam będziemy nagrywać zapowiedź kursu trenera personalnego u pana Sławka Kazuro na siłowni. E, także najpierw czeka mnie strzyżenie e, boczków do samuraja, żeby to jakokolwiek wyglądało na ujęciu. No i zobaczymy, jaki będzie końcowy finał tego wszystkiego, co mam na bani. E, warkoczyków jeszcze nie mam założonych, ponieważ dopiero chyba pojutrze będę je zakładał, także nie wyrobiłem się, ale w samuraju też zauważyłem, że całkiem fajnie wyglądam. Czerwony jest? Tak. Już mi gorąco, kurczę. Zawsze jak wychodzę z kwadratu, ubieram się, niby taka pierdoła, a zawsze spocony. Jeszcze kamera mnie nagrywa, dodatkowo mnie stresuje to. Nie wiem dlaczego tak mam, mimo że robię to już od, nie wiem, chyba dwunastu trzynastu lat, to dalej się stresuję, jak widzę kamerę. Mimo że wiem, że mogę ten materiał skasować, nagrać go jeszcze raz. Kościotrupa na tył dajemy. Mam nadzieję, że będzie całą podróż siedział sztywno. Jedziemy. Zawsze jak z tobą jadę, to ty, ty najlepiej wiesz, jak mnie pokierować, tak? Zawsze lepiej wiesz, który pas mam wybrać, czy lewy, czy prawy, ale jak sama wsiądziesz za kółko, to nigdy nie wiesz, którędy jechać, ja ci muszę tłumaczyć. Ty, ty, najmądrzejsza to zawsze jesteś, jak, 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 jak ja prowadzę.
No i tak, tak,
To wtedy to, to wszystko wiesz, to wtedy wszystko wiesz, kurczę.
No bo ja jestem...
Ale, ale jak sama poprowadzić, to już nie, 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 jedź sam. A później wiesz, najmądrzejsza. Kurde, egzaminator, egzaminator kursu na prawo jazdy, kurczę. Chyba powinien zawód zmienić normalnie.
Nie, nie,
Albo se dorabiać jako instruktor, no.
nie, nie, bo ja jestem jak ten pilot y, Rajd Dakar.
Tak, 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 cztery w lewo, zetnij pięć w prawo, tak. Tutaj masz prędkość taką, break, break i tak dalej, nie wiem jak to się wysławia.
Dobra, dobra, uważaj na drogę tam.
No, dobra. Dotarliśmy do Chełma, wjeżdżamy na górę do Sławka na siłownię, Gold Gym. Szkieletor przygotowany, tak że aż mu noga odpadła. I tutaj teraz się drzwi otworzą i wyjdziemy sobie prosto. No, a to jest szkieletor przygotowany na kurs trenerski.
O, co to będzie? Halloween? O!
Tak.
No, no i tak.
Idziemy, idziemy.
Cześć Sławek!
O jest!
Cześć! Cześć! Aż noga mu odpadła.
Cześć, Krzysiu!
Siemanko, siemanko, siemanko. Także jesteśmy u Sławka na siłowni. Tutaj właśnie będziemy prowadzili kurs trenera personalnego w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego, cztery weekendy lutego.
Tak jest.
Jest to kurs z prawdziwego zdarzenia, jest to kurs żaden online, żadne badziewie online. Kursy pełne trenera personalnego, jeżeli są prowadzone online, ja to porównuję, to tak jakby przez internet chcieć kogoś nauczyć pływać w wannie przez internet. Do tego stop-, do tego stopnia to porównuję po prostu.
Nie da się, Krzysiu, nie da się.
Tacy ludzie, którzy kończą taki kurs, no to dostają tylko papierek, a i tak później przeważnie zapisują się do mnie na poważny kurs, żeby nauczyć się prawidłowo wykonywać zarówno ćwiczenia, jak i prowadzić treningi personalne, aby na nich e, zarabiać. Także ze Sławkiem tutaj będziemy organizowali kurs na siłowni. Natomiast y, sala konferencyjna aktualnie pomieści około dwunastu osób, więc na razie mamy takie pewne dwanaście miejsc. Może uda się więcej, ale na razie jest około dwunastu miejsc. Także zapisy na Wyższej Szkole Trenerskiej, tutaj wam się pewien napis y, pojawi, gdzie się zapisywać, możecie dzwonić do mnie z informacjami i tak dalej. Y, I wszystko wam wyjaśnię, co i jak. Także zapraszam. Ja może siłownię od razu pokażę.
Zapraszamy do Gold Gym.
Do Gold Gym zapraszamy właśnie.
Na kurs trenerski.
Tak. A tu jest właśnie Sławek.
Najlepszy trener Krzysztof Stolarczyk.
<laughs> Tak, dziękuję. Jeszcze jako ciekawostkę wam powiem, że jak byłem mało lat, miałem jakieś osiemnaście dziewiętnaście lat, to jeździłem nad Jezioro Białe i tam jest klub Kotwica, dyskoteka. I wyobraźcie sobie, że tym klubem Kotwica właścicielem jest właśnie pan Sławek Kazuro.
Ja.
Także taki ten świat mały, moi drodzy.
You said that you love me, and now you love.